Ladies and gentlemen, here's 4 tons of raw techno power.
Jeszcze jeden niemiecki producent, który namieszał w tym roku masakrycznie. DJ Gollum z przeróbeczką hitu Passenger. A w roli remiksera Molly G.
Okej, teraz przypomnimy te najważniejsze perełki. Nowy cykl imprez Electrofun, 16 kwiecień. House Shaker ze Szwajcarii, live on stage.
I am a passenger, and I ride and I ride, a ride, a ride through the
Kolejna nowa cykliczna impreza Retro Superstars.
I see the
1 maja specjalnie na żywo dla Was Fun Factory.
Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good.
14 maja Max Fahrenheit DJ Party. Gość specjalny Movetown, który już dzisiaj słyszeliście. Oczywiście Disco Superstars. I wiele, wiele ciekawych gości. 4 czerwca wielka batalia gigantów. Holenderskie brzmienie. U nas na scenie zobaczycie Brooklyn Bounce DJ, Future Breeze, CJ Stone, DJ Yanni, Tunnel All Stars, Refugee, Milo NL, Miss Mine i DJ Da Bomb. A 2 i 3 lipca 19. urodziny klubu Energy 2000. Trzecia ewolucja. Otwarcie nowych sal Energy 2000. W piątek zobaczycie Javiego Mule, o którym wcześniej wspominałem, a w sobotę Nico Live Show.
So blind to see that the ones we hurt are you and me? Get it!